Travis Scott w wersji LEGO powróci do Fortnite'a, tak mówią zagraniczni youtuberzy, tiktokerzy i filmiki z tą informacją robią milionowe wyświetlenia za granicą i wszyscy się jarają. Podesłaliście mi to, żebym sprawdził i powiem Ci o Travisie w wersji LEGO, czy ten skin powróci i czy się pojawi i o OG skinach, które będą w Fortnite za jakiś czas, ale tutaj wygrany konkurs na 1000 fałdolców, wysłałem mu właśnie gifty, a ty jeśli chcesz wygrać 1000 fałdolców kolejne, to ostatnia szansa na zapisanie się do konkursu, obowiązkowo zobacz, czy nie wygasł Ci kod SayKamstar Fortnite, subik, łapeczka w górę i follow na Instagramie SayKamstar, link w opisie i komentarz pod filmem, który też masz w opisie, a wyniki w weekend na YouTube i Twitchu na live, więc jest to ostatnia szansa, a my lecimy. Pierwsze co dzisiaj do Fortnite'a trafiła Czarna Wdowa, z tego co wiadomo, Marvel jeszcze nie raz zagości w Fortnite, co nam się potwierdziło, bo jakiś tydzień temu mówiłem wam o tym, że ta Czarna Wdowa faktycznie do Fortnite'a znowu powróci i będzie można ją kupić. Z tego co wiadomo, jeszcze ze skinów Marvela jest szansa za jakiś czas, że powróci Eddie Brock, bo też jest on zaktualizowany i według leakerów ma on też pojawić się w Fortnite, więc jest naprawdę mocno. Kolejną ważną rzeczą, co każdy gracz Fortnite powinien wiedzieć, to jest nowa aktualizacja, która będzie ostatnim update'em tego sezonu właśnie, no w przyszłym tygodniu. W przyszłym tygodniu między wtorkiem a czwartkiem otrzymamy totalnie nową aktualizację, która będzie nowym update'em i już ostatnim update'em tego sezonu. Trafi do gry ono dokładnie o poranku i będzie to około godziny 10 rano, gdzie Fortnite zrobi nam mega przerwę techniczną i na około 2-3 godziny wyłączy serwery. Wtedy będziemy mieli informacje na temat wszystkich rzeczy pewnie z nowym sezonem, bo często w ostatnich update'ach wyciekają takie rzeczy jak nowe bronie w nowym sezonie, nowe biomy, lokacje czy starter packi, dokładnie z jakim skinem one będą, a czasem nawet skiny karnetowe i być może część z tych rzeczy no właśnie poznamy, a do tego sama aktualizacja w obecnym sezonie doda nam jeszcze takie rzeczy jak nowe bronie, być może zmiany na mapie, nowe mityki, być może usunie kolaborację z żółwiami ninja, no i oczywiście nowe skiny do sklepu Fortnite, a do tego może nowe eventy na darmowe przedmioty w Fortnite, więc jest szansa, że coś grubego w tym update'cie będzie. Po update'cie już więcej nic nie będziemy mieli aż do 8 marca, gdzie będziemy mieli nowy totalnie sezon i wtedy będziemy robić mega mocnego live'a z tego, ale najważniejsze co musisz wiedzieć, to oczywiście temat Travisa. Podesłaliście mi ostatnio mega dużo informacji i TikToków i filmików, które zrobiły giga duże wyświetlenia i wszyscy za granicą jarają się tym, że Travis w wersji LEGO ma trafić do Fortnite'a. Oczywiście chodzi o to tego ludzika LEGO, który wygląda dokładnie jak Travis, no tylko że w Fortnite w wersji LEGO i faktycznie takie zdjęcie lata po internecie i mega dużo osób się zajarało, że będzie to nowy skin. Jak ktoś nie wie, o co dokładnie chodzi, no to Fortnite mega teraz daje dużo skinów do wersji LEGO. Jeśli macie jakaś skiny z seryjką, to właśnie otrzymamy one kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt skinów specjalnych w wersji LEGO, więc jeśli masz zwykłego skina, to też otrzymałeś ten styl. No i według youtuberów zagranicznych Travis ma otrzymać właśnie taki styl i mogliby się nim grać, a wraz z tym podobno miałby on wrócić do sklepu Fortnite, no bo w sumie wszystkie skiny, które otrzymały styl LEGO, no faktycznie wróciły do sklepu Fortnite, ale czy to prawda i jak będzie to działało, już Ci oczywiście tłumaczę. Pierwsze co najważniejsze, powrót OG skinów, skąd wiemy, jakie skiny powrócą i o co dokładnie chodzi. Faktycznie Travis jest zaktualizowany i jego skin mógłby w każdym momencie trafić do Fortnite'a, wiemy to od leakera, Defaultsberg, który przygotował cały filmik z plików Fortnite'a, gdzie mamy wszystkie zaktualizowane skiny i według tego leakera, który jest naprawdę mocnym leakerem, bo przez ostatnie 3 miesiące przewidział praktycznie wszystkie skiny, które wracały do Fortnite'a, to skiny, które widzicie teraz na ekranie, miałyby powrócić w dowolnym momencie, kiedy Fortnite by sobie je wybrał, bo są one zupdate'owane i w tych skinach znajdziemy takie rzeczy jak Travis Scott, Astrojack, cały pakiet Travisa wraz z Joss Bumpem, emotkami, Kilofem Demon Jackiem, do tego Craftos wraz z Leviathanem, który też podobno został zaktualizowany według tego leakera, następnie masę skinów OG, która część już z nich powróciła, jak na przykład Takara, która wróciła po 1000 dniach, ale w tym na przykład filmie znajdziemy taki skin jak Trench Rider, który nie wracał 1500 dni, Reflex, którego nie było 1800 dni i jest najrzadszym skinem Fortnite'owym, którego dało się kiedykolwiek kupić, do tego Cole, który był chyba z 2 albo 3 razy w sklepie po 1500 dniach, Dante i parę innych mega rzadkich skinów. Do tego cały zestaw Naruto został zupdate'owany, zestaw Chun-Li z serii Legend Gamingu, no i jeszcze skiny z Arcane z Lola. I teraz zapytasz, o co chodzi w ogóle z zaktualizowanymi skinami. Zaktualizowane skiny są to skiny, które są przygotowane do najnowszego sklepu Fortnite do wprowadzenia, co oznacza, że mogą one trafić faktycznie w każdym momencie, bo Fortnite wykonał update i wyglądają one dobrze w sklepie Fortnite. Jeśli skiny nie są zaktualizowane, to po prostu te skiny nie mogą trafić do sklepu, gdyż nie mają one obrazków do obecnego sklepu, bo sklepy, jak wiecie, zmieniły się wraz z nowym layoutem lobby i faktycznie, dla przykładu skin Psycho Bandita i Rue nie są zaktualizowane, więc te skiny nie powrócą. Ale teraz odnośnie samego Travisa, czy on faktycznie może teraz trafić wraz z wersją LEGO, to już wam oczywiście odpowiadam na to pytanie. No właśnie nie do końca. Dlaczego? Bo pomimo, że ten ludzik LEGO Travisa faktycznie wygląda mega legit i mega mocno i faktycznie wygląda, jak on by mógł być w Fortnite, no to tak samo dużo youtuberów nagrało właśnie, że ten skin na 100% się pojawi w Fortnite, ale niektórzy tego do końca nie sprawdzili, a ja oczywiście zrobiłem mocny research i okazuje się, że nie jest to oficjalny ludzik LEGO Travisa, który miałby trafić do gry. Skąd to wiemy? Jeśli wrzucicie sobie to zdjęcie w Google, okazuje się, że było ono dużo, dużo wcześniej i nie jest ono powiązane w ogóle z trybem LEGO w Fortnite. Jest to po prostu koncept zwykłego Travisa przerobionego na wersję LEGO, który faktycznie wygląda jak Fortnite'owy skin, ale po prostu nim nie jest. W plikach gry również nie znajdziemy żadnej informacji, żeby Travis miałby otrzymać taki skin. Jest to po prostu taki koncept stworzony przez jakichś ludzi i co ciekawe, inni raperzy też są na to przerobieni i nie są to nawet raperzy, którzy są w Fortnite'a, więc prawdopodobnie to zdjęcie jest mega dobrze wykonane, aczkolwiek nie jest ono możliwe, nawet powiązane z Fortnite'em, bo na przykład takiego samego ludzika Lego możemy znaleźć w wersji Tupaka czy innych znanych raperów, którzy w Fortnite się nie znajdują. A więc dlaczego dużo youtuberów zagranicznych mówi, że coś takiego się pojawi i dlaczego tak dużo widzów mi to wysłało? Bo faktycznie można się na to nabrać. Pierwszy raz jak zobaczyłem to zdjęcie, faktycznie pomyślałem, ej, mega to fajnie wygląda i mógł być to Travis, ale oczywiście sprawdziłem to w necie, no i niestety Travis w wersji LEGO nie trafi do Fortnite'a. Kolejną rzeczą ważną jest to, że to oczywiście również dotyczy innych skinów serii ikon muzycznych. Niestety seria ikon muzycznych obecnie nie otrzymała żadnych skinów LEGO, więc Travis nie byłby wyjątkiem i moim zdaniem, czy kiedyś te skiny trafią do Fortnite'a, Być może tak, ale w tym momencie nie jest to w ogóle pewne i obstawiam, że w najbliższym czasie takich skinów nie otrzymamy, a w szczególności Travisa Lego. Skiny z serii, które otrzymały dodatkowe style Lego, to są najczęściej skiny youtuberów, streamerów i pewnie Fortnite będzie dalej to rozwijał, ale będzie na to dużo czasu potrzeba. Jednak jeśli Travis by kiedyś wrócił, to kup go z kodem SayKamstar. Mam dla Ciebie jeszcze jedną ciekawostkę, o której na pewno nie wiedziałeś. Nie wiedziałeś o tym, że Travis miał jeszcze jeden sekretny styl, który miał trafić do Fortnite'a jako nowy totalnie skin, albo dodatkowy styl do obecnego Travisa. Styl wyglądałby totalnie inaczej niż obecny Travis i byłby to taki Travis z takim jakby gold chainem, do tego czapką, całą taką mega dużą kurtką i ten skin jest oficjalnym skinem stworzonym przez Fortnite'a, który do gry nigdy totalnie nie trafił. Był on w ankietach Fortnite'a przed wprowadzeniem Travisa Scotta, no właśnie w nowym evencie, kiedy on się odbywał w rozdziale drugim i wtedy miał on trafić jako niby kolejny skin, ale nigdy on się tego nie doczekał. Bardzo możliwe, że Epic chciał go zostawić na przykład na kolejną kolaborację, ale w tym momencie nie wiadomo, czy jeszcze kiedykolwiek tego skina ujrzymy i bardzo możliwe, że nie, że jest on zapomnianym projektem już i ten kolejny skin do Travisa się nie pojawi. A dlaczego o tym mówię? Bo na zagranicznym YouTubie dopiero teraz ten temat Travisa z nowym stylem no trochę się ożywił, ale pamiętajcie, że jest on tak naprawdę od rozdziału drugiego w plikach gry i jeśli miałby on trafić, to pewnie trafiłby on już dawno temu, więc obecnie obstawiam, że niestety ten skin również się nie pojawi. Chociaż ja osobiście, jeśli czekałbym na Travisa, to chciałbym, żeby pojawił się on totalnie wraz z nowym skinem i nowym totalnie eventem i OG skinem w Fortnite i wtedy byłoby to mega fajne, jakby Epic coś takiego zrobił, ale w tym momencie żadnych oficjalnych informacji nie mamy i osobiście myślę, że bardziej prawdopodobne jest przywrócenie samego zwykłego Travisa niż stworzenie go w wersji Lego czy nowego skina. Ale przez to, że jest zaktualizowany, to pamiętajcie, że może on trafić w każdym momencie, jeśli Epic Games tylko tego będzie chciało, ale czy będzie tego chciało, tego niestety na razie nie wiemy, ale szef Epic Games jakiś czas temu powiedział, że Travis może wrócić do Fortnite'a, ale nie wie dokładnie kiedy, dlatego że on nie odpowiada za sklepy w Fortnite, tylko specjalny team. Podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subik, kodzik SayKamstar w sklepie i widzimy się dzisiaj na YouTubie i Twitchu na mega mocnym live'ie. Wszystko w opisie, sprawdź poprzednie filmy, trzymajcie się, cześć!